No, dzień dobry. O właśnie. O, pokażę coś wam. Odżywka z mlekiem. W nocy też jeden wypiłem. O, właśnie. O, chcę powiedzieć, że bardzo Iza napisała. Kuba dzisiaj ma urodziny. Wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia, uśmiechu na twarzy. Planujecie się ogółem wesele. No, tyle czasu jesteście z sobą. Kuba ma wspaniałą kobietę. O, o, rybka. Jeden grosz. Rybka. No, na Mazurach właśnie byliśmy. Tam kiosk. Takie kioski, różne rzeczy. To kubki też, o ten, o ten kubek właśnie też kupiłem. O, w Giżycku byłem, to też kupiłem. Mamy środa. Czwartek, piątek urodziny. Która to godzina? O piąta dwanaście. A dzisiaj śmieci będę wyrzucić, wy, wywozić. Słyszysz?
Co?
Dzisiaj śmieci wywożą, bo dzisiaj środa.
Zaraz.
Już piąta dwanaście.
Kuba się zaskoczył, jak obejrzał ten film. To pozdrawiałem. Na jesień chcą się obrać. A to dobrze. Będzie miał żonę zmieniał. A Iza powiedziała, że to też przyjdzie czas na ciebie. Och, też chcę wam powiedzieć, że pytanie, odpowiedź. Dobry temat. I dla Krzyśka, i dla mnie. To będą pytania, będą odpowiedzi szczere. Mam nadzieję, że szczere. Krzysiek szczerze będzie odpowiadał na to. No właśnie. Bo trzeba coś nowego wymyślać.
I tak to jest właśnie. No dzisiaj środa, patrzyłem, to dzisiaj słoneczko będzie świeciło. A już tak. Dwudziesty piąty. Sam raz się trafiło, że Kuba ma urodziny dzisiaj, a ja dwudziestego siódmego. Jak zobaczył ten film, jak ja się wypowiedziałem się na ten temat, to bardzo był zadowolony. Zaskoczył się. Iza też jak zobaczyła ten film, to poszła do Kuby i usiedli razem i oglądali. I zaskoczył się. No to tak to jest właśnie, jak się poznaje ludzi.
Sama napisała, że jestem dobrym, sympatycznym, sympatyczną osobą. No pół dnia tutaj byli na podwórku. Posiedzieli z synem. No, mieli ochotę. No, samochodem byli. To i Kuba klapki mi sprezentował. To ja w tych klapkach na wczasach byłem. Ja kupiłem inne, jeszcze mam. No. I takie mam jeszcze. Nowe. To jak znajdę kobietę, to będę miał po mieszkaniu chodzić w nowych klapkach. No, poznaliście się i po prostu jesteście tyle czasu ze sobą. I Kuba postanowił dobrą decyzję męską. Mieć kobietę, mieć żonę. A może jeszcze kiedy odwiedzą nas, to będziecie jechać do rodziny, to, to proszę zajrzeć do nas. Zapraszam. Ja i Krzysztof.
Może mi się uda zapoznać uroczą kobietę. Tutaj pisałeś do mnie, że Krzysiek dzwonił ciebie. Ja tutaj nie widzę, żeby on brał telefon. On mówi, że nie ma. To film i ci mówił, że, że on do ciebie nie wydzwaniał. I jeszcze przepraszał ciebie, że po prostu nie, nie wydzwaniał do ciebie. A ty to chyba zmyślasz. Po co tak robić? Ja nie wiem. Bez sensu. No mam poranek. Tak jak każdym budzi się, a o piąta godzina po piątej, a mają ludzie do pracy na szóstą. To widzicie, też się obudziłem, też w jakiś sposób to moja praca jest nagrywanie dla was, mówię, filmów, żeby coś powiedzieć na jakiś temat. Bardzo są ludzie, którzy jak zobaczą, chcą porozmawiać, tak samo jak mówiłem, byłem w Zodiaku dwa dni temu. No dwóch bracie w sportowym B M W czarnym. Później małżeństwo i porozmawiali. Też te osoby pozdrawiam. Z córeczką żona była i karmiła. Właśnie widziałem.
I widzicie, są kobiety, które pragną mieć bombasa jakiegoś normalnego i karmiła dziewczynkę. No i czekali, kiedy ja zjem śniadanie i po prostu razem wychodziliśmy z Zodiaka. Ja tam szedłem z jedną sprawą. I takie to ogółem życie. Spotykam ludzi, którzy chcą porozmawiać, przywitać się. I nie ma takiego czegoś. Ja nikogo nie obrażam, tak jak wy obrażacie. No wy to robicie specjalnie. No i na ten temat z odżywką. To właśnie chciałem wam przekazać i powiedzieć. Widzicie sami, normalnie, spokojnie rozmawiam. Kulturalnie, nie ma takiego czegoś, żeby coś złego powiedzieć. A wy to po prostu niektórzy ogółem zazdroszczą, że mogę na jakiś temat coś powiedzieć. Lubicie wymyślać jakieś głupoty i śmiać się, żeby ludzie się śmieli ze mnie. Tak samo jak o Pato powiedział, a Krzysiek w jakiś sposób odpowiedział na ten ogółem film. No i dla Krzyśka dziękuję, że powiedział to, co chciał powiedzieć, to powiedział.
No i miłego dnia życzę dla tej też osoby, która chce mnie poznać.